Gwiazda TVP odeszła tak nagle. Miliony widzów latami podziwiało ją na szklanym ekranie, zachwycając się nie tylko jej talentem aktorskim, ale i urodą. Trudno uwierzyć, że już jej nie ma wśród nas. Stacja TVP emitowała kultowe seriale z jej udziałem, które przez lata cieszyły się wielkim uznaniem w oczach widzów. Nikt nie był w stanie przewidzieć, że śmierć aktorki przyjdzie tak niespodziewanie. Choć wielu wolałoby, by doniesienia okazały się nieprawdą, wszystko niestety zostało oficjalnie potwierdzone. Nie żyje wielka gwiazda znana z kultowych seriali emitowanych na TVP. Jak donosi Fakt, w nocy 28 stycznia tego roku, we śnie, odeszła ulubienica widzów, Marj Dusay. Urodzona w amerykańskim Russell w pierwszych latach swojej kariery sprawdzała się jako modelka, jednak szybko zaczęła próbować swoich sił w aktorstwie, co przyniosło jej największą rozpoznawalność. Na swoim koncie miała blisko 100 ról filmowych i telewizyjnych, choć bez wątpienia największy rozgłos dała jej rola kosmitki Kari w Star Treku oraz April Horn w Bonanzie. Występowała m.in. u boku Elvisa Presleya w Pikniku, a później zaczęła figurować również w operach mydlanych takich jak Dniach naszego życia, Wszystkie moje dzieci czy The Guiding Light. Aktorka dwukrotnie wyszła za mąż. Z pierwszym mężem miała córkę, Debrę Dusay oraz syna Randalla, który zmarł na AIDS w 1993 roku. Po śmierci pierwszego partnera wyszła Thomasa Perinea. Dzisiaj grzeje, 1. Żona Tomasza Mackiewicza zabrała głos. Powiedziała całą prawdę o tragedii na Nanga Parbat 2. Szczęśliwy jak nigdy Michał Wiśniewski z byłą żoną. Przekazali radosną nowinę, gratulacje spływają z całej Polski. O śmierci gwiazdy poinformowała jej przybrana córka, która za pośrednictwem Facebooka poinformowała o przykrych zdarzeniach.
Fani Marii wciąż nie mogą uwierzyć, że ulubienicy już nie ma wśród nich. Artystka zmarła w wieku 83 lat. Jest mi bardzo przykro to mówić, ale moja macocha Marii odeszła w spokoju wczoraj rano. Zmarła we śnie. Była wspaniałą kobietą i miała wspaniałe życie. Była głęboko kochana i będziemy za nią tęsknić, napisała w mediach społecznościowych przybrana córka aktorki. Najlepsze newsy dnia, źródło, fakt. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio. PL na Google News.